Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moją opinią na temat gry Mycelia, czy też Mycelia, jak kto woli. Jest to gra taktyczno-strategiczna, w której będziemy rozwijać własne królestwo grzybów. Będziemy różne gatunki grzybów odkrywać oraz je uprawiać, a wszystko w celu maksymalizacji ilości punktów na koniec gry. Jest to gra niskiej trudności, w którą grać może od 1 do 4 graczy. Rozgrywka trwa od 40 do 90 minut, a przynajmniej taki czas napisany jest na pudełku, natomiast wszystko zależy oczywiście od ilości graczy oraz od tego, jaki wariant rozgrywki wybierzemy, ponieważ w instrukcji są określone trzy warianty: krótszy, średni i dłuższy. Pokażę Wam, jak ta gra wygląda oraz o co tam mniej więcej chodzi, a później przejdziemy do mojej recenzji oraz oceny. A tak wygląda Mycelia przygotowana do rozgrywki dla dwóch graczy. Tutaj mamy początkowy układ kafli i proponuję pozostawić sobie na stole więcej miejsca niż tutaj widzicie, ponieważ chciałem po prostu, żeby wszystko zmieściło się w kadrze. Natomiast kafle w miarę rozgrywki będziemy z naszej puli dokładać w ramach jednej z dostępnych akcji, więc będzie się ona rozrastać i za każdym razem w przypadku każdej rozgrywki będzie wyglądała ona inaczej. W grze tej mamy dostępnych 6 akcji i naprzemiennie będziemy wykonywać po dwie spośród tych 6 akcji. Nie można wybrać dwa razy tej samej akcji. Gra będzie trwała w ten sposób do czasu, aż jeden z graczy aktywuje koniec rozgrywki. Koniec rozgrywki następuje, kiedy któryś z graczy będzie miał wszystkie planszetki, w przypadku każdej planszetki obumarłego grzyba pod nią. Wówczas koniec gry następuje natychmiast i podliczamy punkty. Punkty zdobywamy właśnie z kart grzybów. Tak wyglądają te karty. Tutaj mamy określone, ile punktów na koniec gry daje ten grzyb, jeżeli mamy go na swojej planszetce lub pod tą planszetką, ponieważ już obumarł. W obu przypadkach jest on punktowany. Tutaj mamy napisany koszt, a tutaj ile zarodników ten grzyb może rozsiać. Już Wam mówię, o co chodzi. Zacznijmy może od tego, jakie dostępne są akcje. Jest to ruch. Dzięki tej akcji możemy przemieścić się o jedno lub dwa pola naszą matką, matka grzyb, tak się nazywają te nasze główne tutaj żetony. Możemy poruszać się po planszy dzięki tej akcji. Kolejna akcja to akcja odkrywania. Dzięki tej akcji możemy z puli dostępnych kart wybrać jakąś kartę grzyba, wziąć ją na rękę lub wziąć w ciemno kartę pierwszą z góry stali. Kolejna z dostępnych akcji to właśnie zarodnikowanie. Zarodnikować może nasza matka grzyb, zawsze rozsiewa dwa zarodniki. Jeden na polu, na którym się znajduje, a drugi zgodnie z kierunkiem wiatru.
Mamy tutaj taką kość wiatru, którą zawsze przy zarodnikowaniu będziemy rzucać. W zależności od tego, jaki symbol wypadnie, w tą stronę będziemy rozsiewać drugi z zarodników. Zarodnikować mogą również nasze grzyby, jeżeli znajdą się już na planszy. Wówczas ilość zarodników jest zależna od grzyba, ponieważ niektóre mogą rozsiewać dwa, tak jak matka, inne jeden. Są takie, co rozsiewają 3 lub 4 zarodniki. Kolejna z dostępnych akcji to badanie. Dzięki tej akcji dobieramy właśnie kolejny kafelek terenu i dokładamy go w dowolnym miejscu na zewnątrz. Kolejna z dostępnych akcji to owocowanie. Jest to tak naprawdę wyhodowanie grzyba, zagranie go ze swojej ręki na swoją planszetkę po opłaceniu kosztu. Koszt, tak jak pokazywałem, tutaj mamy określony, jest on określony w kolorach danych kafli. W tym przypadku musimy posiadać zarodnik czerwony, dwa żółte i zarodnik brązowy. Musimy się ich pozbyć z planszy, żeby móc postawić na planszę jakiegoś grzyba. Wówczas grzyba bierzemy z naszej planszetki, stawiamy go na planszę, a kartę, którą zagraliśmy, kładziemy sobie tutaj. Grzyb ten może również rozsiewać zarodniki, tylko że w przeciwieństwie do grzyba matki, który może robić to w nieskończoność, te grzyby mogą rozsiewać zarodniki tylko dwa razy. Tutaj mamy taki wskaźnik, po każdym zarodnikowaniu przesuwamy go. Jeżeli dwa razy rozsiewaliśmy już zarodniki, nie możemy zrobić tego kolejny raz. Możemy natomiast zrobić obumarcie tego grzyba i jest to ostatnia z dostępnych akcji. Wówczas tego grzyba przekładamy sobie, wkładamy go pod planszetkę i od tego momentu ten grzyb wraca z powrotem tu na miejsce i mamy dostępne miejsce, aby kolejne karty tutaj kłaść. Ten grzyb, który obumarł, daje nam jakieś zdolności. Są to albo jakieś pasywne zdolności, które ulepszają nam jakąś akcję, czy wzmacniają na przykład naszą matkę grzyba. Przykładowo od tego momentu możemy rozsiewać 3 zarodniki. Albo są to jakieś natychmiastowe efekty, możemy sobie dobrać jakiś żeton insekta, zaraz o tym powiem, albo na przykład podebrać jakąś kartę przeciwnikowi i tak dalej. Różne tutaj mamy dostępne efekty. Karty insektów są kładzone na kaflach, na których jest znaczek, że powinniśmy tu dołożyć insekta. Wówczas od razu są tam położone. Gdy naszą matką grzybem wejdziemy na taki kafel, natychmiast zabieramy tego insekta. Insekta możemy wykorzystać, możemy wydać jednego, aby zresetować cały rynek dostępnych kart, albo wydać dwa, żeby matkę grzyba przeciwnika przemieścić na dowolne miejsce na planszy. W ten sposób wykonujemy te akcje, aż jakiś z graczy będzie miał pod każdą planszetką obumarłego grzyba. Wówczas natychmiast następuje koniec gry. Kto aktywuje koniec gry, otrzymuje żeton, ten właśnie żeton, który wart jest na koniec gry 5 punktów, chociaż w przypadku tej rozgrywki 4 punkty. Dostępne tu mamy różne warianty rozgrywki. W tym wariancie widzicie 4 planszetki, więc jest on warty 4 punkty. Jest to troszkę szybszy wariant rozgrywki. No i tak sobie gramy i sprawdzamy, kto na koniec gry ma więcej punktów. Ok, przejdźmy teraz może do mojej recenzji oraz oceny. No i standardowo zacznę od plusów, od tego, co mi się w tej grze podobało. Przede wszystkim jest to dosyć duża doza interakcji, szczególnie jeżeli graczy jest więcej niż dwóch, ale nawet na dwóch ta interakcja występuje. Często jest to negatywna interakcja, ponieważ sobie będziemy podbierać zarodniki, a również możemy się blokować, ponieważ nasza matka grzyb nie może być na jednym polu z matką grzybem przeciwnika. Także bywa czasami sytuacja, kiedy zablokujemy przejście przeciwnikowi albo całkowicie go zablokujemy, jeżeli ma to miejsce na rogu planszy i jest przeciwnik zmuszony naszą matkę przesunąć za pomocą wydania dwóch insektów lub za pomocą odkrycia kolejnego kafelka i może próbować obejść. Przede wszystkim podoba mi się natomiast to podbieranie sobie zarodników. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, które wprowadza dosyć sporą interakcję. Podoba mi się, jak tematycznie i klimatycznie przedstawiono tutaj cykl życia grzyba. Wydaje mi się, że może stanowić to duży plus dla osób lubiących przyrodnicze klimaty. Najpierw rozsiewamy te zarodniki, żeby później grzyb sobie urósł, a na końcu on obumiera. Naprawdę jest to, trzyma się to po prostu klimatycznie i tematycznie kupy. Jest tu w tej grze takie fajne poczucie, jakbyśmy grali w grę Area Control. To nie do końca jest gra Area Control, natomiast gdy się gra, gdy się patrzy na tą planszę, gdy się podbiera te zarodniki, blokujemy się nawzajem, rozsiewamy te zarodniki, rozprzestrzeniamy się po tej planszy, jest taki fajny feeling Area Control i to jest naprawdę przyjemne. Jeżeli chodzi o wady tej gry, jest tu praktycznie tylko jedna gra, mam wrażenie, jedna wada. Mam wrażenie, że ta gra jest taka, jaka miała być i trudno się tu dopatrywać na siłę więcej wad. Natomiast ta wada jest dosyć istotna i to jest losowość. Po pierwsze, kafle, które dobieramy, mogą być kaflami czarnymi, które są tak jakby jokerami i możemy mieć szczęście i trafić na taki kafel i postawić go obok siebie, albo nie musimy mieć tego szczęścia i dołożyć kafel, na którym nam nie zależy. Możemy również dobrać kafel, który ma na sobie insekta i od razu obok siebie dołożymy tego insekta, żeby go później zgarnąć, lub możemy mieć pecha i może tego insekta tam nie być. To natomiast jest nie jest aż tak istotne jak losowość pod względem rzutu kością. Tutaj wygląda to jeszcze gorzej, ponieważ gdy rozsiewamy nasze zarodniki, kompletnie nie możemy sobie zaplanować, w którą stronę chcemy je rozprzestrzenić, ponieważ wszystko zależy od rzutu kością. Rozumiem, że tematycznie jest to wiatr, więc nie mamy na to wpływu, gdzie te zarodniki ten wiatr posieje, natomiast praktycznie ta gra przestaje być strategiczna czy taktyczna, a staje się mocno losowa, ponieważ niefortunny rzut może spowodować, że zarodniki oddamy przeciwnikowi albo rozsiejemy je w stronę końca planszy, gdzie po prostu nie możemy ich rozsiać, więc je stracimy. To jest jedyna wada, ale istotna. Natomiast mam taki domowy sposób na zmitygowanie troszkę tej losowości i dodałem sobie dodatkowy sposób na wydanie insekta. Można wydać jednego insekta, żeby przerzucić tą kość wiatru. Oczywiście, że nie każdy musi tą zasadę stosować, to jest moja prywatna zasada. Stwierdzam, że w ten sposób gra się po prostu lepiej. Gra z losowej przechyla się troszkę w stronę bardziej taktycznej i strategicznej. Jest to moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie. Gra mi się tak po prostu lepiej. Natomiast ocena gry jest na podstawie zasad, które zawarte są w instrukcji. To jest tylko moja prywatna zasada, która moim zdaniem troszkę tą grę ulepsza. Ok, przechodząc do oceny, to moim zdaniem jest to siódemeczka. Jest to naprawdę fajna gra, podoba mi się i chętnie w nią zagram. Mogę ją polecić, tylko moim zdaniem ten taki home rule, który sobie dodałem, jest niezbędny i bez tego raczej nie będę chciał grać. Ok, to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego filmiku.